Hejka wszystkim, zapraszam Was na filmik, w którym opowiem Wam, dlaczego jestem wdzięczna, przeogromnie wdzięczna za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i opowiem Wam o wszystkim, co się w tym roku u mnie działo, dla wszystkich, którzy dawno może Was u mnie nie było, może nie śledziliście mojego życia. Poza tym będzie to też fajna pamiątka dla mnie. Był to rok taki, no, mocno taki emocjonalny, mocno dużo wrażeń ogólnie było, także zapraszam. W szczególności tutaj skupimy się na podróżach, no bo one chyba odegrały taką znaczącą rolę w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ale zacznijmy sobie od Sylwestra. Spędziłam go właśnie w takim składzie, na działeczce, ze znajomymi, z chłopakiem, także naprawdę bardzo pozytywnie. Później od razu przeskakujemy do moich dziewiętnastych urodzin, bo ja mam urodzinki w styczniu. Także tutaj już kameralne grono w restauracji, poważnie, wiecie, jak to na dorosłą <laughs> kobietę przystało. No a później, jak widzicie, już tutaj przelatujemy do przygotowań maturalnych, bo to jednak pochłonęło większą część mojego roku, niestety. Stety albo niestety, bo w sumie no poza tym, że wspominam ten okres bardzo trudno, no to jakby cieszę się, że poświęciłam na to tyle czasu, bo efekty myślę, że wiecie, wynagrodziły mi to. Ja chodziłam sobie do szkółki, tutaj jeszcze macie moje epizody z tego, jak trudna była moja cera. Okej, widzę, że muszę narzucić tempo. Tutaj pokazuję Wam mój samochód, bo był to rok, w którym nauczyłam się jeździć, można powiedzieć, bo prawko zdałam w tamtym, ale realnie nauczyłam się jeździć dopiero w tym roku. Tutaj <laughs> pokazuję Wam rysy, które zrobiłam. Jakby to miał być, wiecie, film realny, także tak, porysowałam ten samochód, to jest mój samochód, kupiłam go, żeby właśnie móc go rysować sobie spokojnie. No i dobra, w każdym razie nauczyłam się jeździć, więc taki jest tego konkluzja. Tutaj już szykowanie się na studniówkę, sama zrobiłam makijaż, sama włosy, sama paznokcie, więc jestem również z tego powodu bardzo dumna. I studniówka też bardzo, bardzo fajnie ją wspominam. Kto nie oglądał filmu ze studniówki, to tutaj macie mikrourywki z tego, jak wyglądałam. Czułam się jak księżniczka i naprawdę był to bardzo fajny dzień. Bardzo będę go wspominać, myślę, na całe życie. Tak jak chciałam, wymarzyłam sobie to, tak było, nogi po prostu bolały. Do czwartej w nocy tańczyłam.
Do jakiejś pomimo także.
Przygotowań do matury nie zabrakło w tym roku również masy eventów. Dostałam naprawdę sporo zaproszeń, wszędzie super się z Laurą bawiłyśmy. Bardzo fajnie będę wspominała te momenty, bo to były momenty, w których mogłyśmy trochę zresetować umysł od nauki. Tutaj parę jeszcze wyjść ze znajomymi, które też super wspominam. Generalnie to nie było tak, że ja się uczyłam dwadzieścia cztery na dobę, żebyście też tak nie myśleli, że na, nie wiem, przygotowanie do matury trzeba poświęcać wszystko, ogrom, sto procent swojego czasu, bo jak widzicie tutaj parę fotek z imprezek, jakichś takich prywatnych, postanowiłam Wam tutaj powrzucać, żebyście jakby wiedzieli, że to nie jest tak, że ja siedziałam w książkach dwa cztery na siedem, tylko naprawdę korzystałam z tego życia, nawet w tym roku uważam. Tutaj jak widzicie jakieś tam elementy załamania również się znalazły, chwilę przed maturą i tutaj już moment matury, w którym byłam z siebie tak dumna, kiedy z niej wracałam. Tutaj cała ceremonia, z moimi rodzicami świętowaliśmy, pomimo tego, że jeszcze nie wiedziałam, jakie mam wyniki, to jakby już i tak moi rodzice byli ze mnie mega dumni.
Tutaj fajne imprezki na działce, naprawdę uwielbiam imprezy na działce, także kilka się ich w tym roku znalazło i bardzo dobrze je również tutaj ze znajomymi wspominam. Byliśmy również z moim chłopakiem na pierwszym wspólnym weselu, także też tutaj chciałam po prostu to umieścić, bo też spoko, że po prostu pierwszy raz udało się razem. Pojechałam też z moimi przyjaciółmi, z Laurą i z Kacprem nad Polskie Morze. Generalnie nie lubiłam, zawsze myślałam, że nie lubię Polskiego Morza, ale jakoś z nimi mi się strasznie podobało. I również byliśmy tutaj na evencie, nauczyłam się pływać na windsurfingu, także to też ważne takie, ważne wydarzenie tego roku. I tutaj już zabieram Was na tripa z moimi oczywiście dwoma najważniejszymi dla mnie w życiu osobami, oczywiście poza rodziną, czyli z Laurą i z Damianem pojechałam na tripa po Europie. Także na początku Bergamo, potem Wenecja. Generalnie to jest, skorzystaliśmy z programu Discover E U. I tutaj, okej, Verona, poczekajcie, <laughs> muszę przeskakiwać szybko, jesteśmy w Weronie, aktualnie się znajdujemy, tu też jesteśmy w Mediolanie. Tych miast, tego co dobrze policzyłam, było szesnaście, także to wszystko zrobiliśmy no, w bardzo krótkim czasie, nogi odpadały, ale wrażenia były niesamowite. Mediolan naprawdę skradł moje serce i strasznie mi się podobał, więc tutaj macie z tej galerii Emanuela, tutaj macie z katedry Duomo w środku, chciałam Wam takie najważniejsze miejsca troszeczkę powstawiać, ale oczywiście vlogi z tego wszystkiego na moim kanale są. W każdym razie tutaj macie takie podsumowanie tego wszystkiego, jak ten trip wyglądał. Jezioro Como i tutaj już Lazurowe Wybrzeże, po prostu coś pięknego, czyli Nicea właśnie. Popływałam sobie nawet w morzu, słuchajcie, na tym Lazurowym Wybrzeżu, pomimo tego, że jechałam tylko z torbą podręczną i nie miałam nawet stroju kąpielowego, więc pływałam w ubraniu, a co tam, trzeba korzystać z życia. Pierwszy raz zobaczyłam flamingi, bo byliśmy w takim super parku. Ogólnie uważam, że ta wycieczka była naprawdę jedną z lepszych w moim życiu, najwięcej w sumie na niej zobaczyłam, więc nawet można powiedzieć, że najlepsza. E, pomimo tego, że miejscami było naprawdę trudno, no bo program, jaki sobie narzuciliśmy, naraz wszystko, do zobaczenia, no było tego sporo. Później przetransportowaliśmy się do Monako, które naprawdę skradło moje serce, pomimo tego, że kojarzy mi się z wielkim stresem, bo później nie mieliśmy jak wrócić do domu, bo były strajki, kolei, w ogóle jakaś masakra, ale samo w sobie miasto bardzo mi się podobało i naprawdę chciałabym kiedyś tam wrócić. W ogóle trafiliśmy na Grand Prix, więc mogliśmy wszystko oglądać z góry sobie, więc coś cudownego. To nie było, wiecie, jeszcze to oryginalne, tylko próby oczywiście, ale i tak było fajnie. Szczególnie zachwyciło mnie Monako nocą, które jak widzicie po ciemku prezentuje się jeszcze piękniej niż dzień. No naprawdę byłam zachwycona w tym mieście, jak już wdrapaliśmy się na tą górę, pomimo braku sił, to po prostu aż zapierało dech w piersiach, także no polecam Wam się wybrać, jeżeli macie taką możliwość. Mam nadzieję, że kogoś z Was zainspiruje tutaj do odwiedzenia takich fajnych miast, jeżeli właśnie macie opcję. Dalej mamy Genua, Genowa, to jest jakby jedno i to samo, to mi się osobiście nie podobało, ale chyba byliśmy po prostu po złej części. Następnie Florencja, tutaj już Vernazza oraz La Spezia, to są takie blisko małe miasteczka obok siebie, takie naprawdę z takim typowym włoskim urokiem, pięknymi widokami. Też się powdrapywaliśmy na góry, tutaj z mapą jakieś poszukiwania we Florencji, tutaj akurat jesteśmy.
My generalnie poruszaliśmy się wszędzie pociągami, więc dlatego taka szybka zmiana, y, przeskakiwanie pomiędzy miastami. O, tutaj już jesteśmy aktualnie w Pizie. E, no i Rzym, w którym już byłam drugi raz, ale nadal tak samo zachwycający. Pyszne makarony, najpyszniejsze, po prostu drugi raz do tej samej restauracji. Oczywiście tutaj Fontanna di Trevi musi być. No i wszystko jakby, no jak na to patrzę, naprawdę chce mi się płakać szczerze, bo to są tak cudne po prostu wspomnienia. Jestem tak szczęśliwa, że wygraliśmy ten, te bilety z tego właśnie Discovery E U i mogliśmy się z taką podróż wybrać. E, Watykan, przepiękne również miejsce. I tutaj już Neapol, który również mi się nie podobał jakoś, jak mam być szczera. No i Pompeje, przepięknie, też wszystko super, widoki na Wezuwiusza, tęcza nam się trafiła, no bardzo fajnie. No i tak wróciliśmy sobie już do Polski. Tutaj dowiedziałam się, że udało mi się dostać na studia, więc jestem przeszczęśliwa oczywiście i wiecie, świętowanie przez resztę wakacji. Kilka tam jeszcze prac w międzyczasie jako hostessa mi się przytrafiło. No i tutaj już jestem w Grecji. W Grecji, tutaj wycieczka do Aten, to jest oczywiście z, na obozie byłam z Laurą z kocham wakacje kropka p l, ja wiecie, że co roku z nimi wyjeżdżamy i co roku jesteśmy bardzo zadowolone. Później po obozie byłam w Egipcie, tutaj widzicie przesłodkie wielbłądy, które sobie właśnie przeżuwają. Wycieczka na piramidy w Gizie to jest po prostu coś, co musicie zobaczyć. Jak już jesteście w Egipcie, to po prostu nie zobaczyć piramid to, to jest po prostu grzech. Byliśmy na kilku jeszcze innych wycieczkach, tutaj jak widzicie sobie nurkuję i też jestem bardzo zadowolona. Orange Bay, mega super, naprawdę to nie wygląda jak Egipt, tylko jak jakiś w ogóle inna planeta, inne uniwersum. Widzicie tą wodę, po prostu ja nie wiem, mi się po prostu chce płakać. Po tym wszystkim mam nadzieję, że dobrą kolejność, bo szczerze już sama nie wiem, byłyśmy na S B M Festiwalu, e, tak, to końcówka sierpnia, więc też e, z Laurą bardzo, bardzo dobrze się e, bawiłyśmy. Właśnie dostałyśmy zaproszenie na ten festiwal. Teraz czas na wyjazd, który sobie zapewniłyśmy w nagrodę po prostu za ciężkie przygotowania do matury i naprawdę uważam, że po prostu na niego zasłużyłyśmy, czyli raj na ziemi, e, oczywiście Zanzibar, to jest naprawdę miejsce, w którym czułam się totalnie, no jak nie na ziemi, <laughs> no po prostu, no mówię Wam, jak, jak syrenka, jak syrenka w raju. E, także to było coś pięknego, to był najcudowniejszy, najbardziej ekskluzywny hotel, w jakim byłam w życiu i nie spodziewałam się, że kiedykolwiek w ogóle będę mogła sobie na coś takiego pozwolić.
E, no to była droga zabawa, droga wycieczka, ale nie żałuję, bo tak jak mówię, pieniądze wydane na podróże to po prostu, wiecie, to są dobrze wydane pieniądze, także poznałyśmy wielu masajskich kolegów, którzy poopowiadali nam dużo o swojej kulturze, religii, w ogóle o tym, jak sobie żyją, byli naprawdę przezabawni, prześmieszni, e, także no tak, dobry vibe z nimi <laughs> złapałyśmy. E, I to była naprawdę super zabawa. Poza tym byłyśmy na safari. Kto nie oglądał vloga, naprawdę musicie nadrobić, bo to, ile super miejsc e, zobaczyłam na tym wyjeździe i to, jak blisko chociażby byłyśmy lwa na wyciągnięcie ręki tak naprawdę i to wszystko, no, no po prostu nie do opisania. Jakby aparat tego nie przekaże. No i pod koniec wyjazdu zorientowałam się, tutaj taki mały epizod, że po prostu mój kolczyk jest totalnie już do wywalenia. Po tych wszystkich wakacjach musiałam tutaj mały też epizod do szpitala się wybrać. Znaczy nie musiałam, tylko chciałam po prostu na badania, także trzy dni tam spędziłam, żeby zrobić badania co do moich jelit. Wszystko wyszło całkiem w porządku, więc jestem, powiedzmy, zadowolona. No i potem jak skończyły się wakacje, październik się zaczął, dla mnie się skończyły wakacje, ruszyłam na uczelnię, moją wymarzoną i mój wymarzony kierunek studiować, to również zapisałam się na siłownię, żeby rozpocząć, wiecie, taki nowy etap w życiu i zacząć ćwiczyć. Także bardzo się w to wkręciłam i do tej pory wszystko fajnie mi na tej siłowni, myślę, wychodzi. Poza tym, że zapisałam się na korepetycję z języka hiszpańskiego ja, bo chcę po prostu sama dla siebie się go nauczyć, więc też się cieszę. No to jeszcze ja przez ten cały rok prowadziłam korepetycje, znaczy wiadomo, z przerwą na wakacje, ale już w roku szkolnym ruszyłam z grubej rury po prostu prowadząc korepetycje, to jest też coś, co ja bardzo lubię. No i to, co ostatnio się wydarzyło, no to właśnie wyjazd do Londynu, również z tego dwa vlogi na moim kanale możecie obejrzeć, mam nadzieję, że już widzieliście. Dużo fajnych też miejsc, totalnie świąteczny klimat, totalnie jest to miasto, które marzyłam, żeby zobaczyć, więc też przeżyjcie to razem ze mną i obejrzyjcie resztę. Widoki z góry, E, tutaj na cable carsach akurat widzicie, no cały Londyn po prostu oświetlony, no coś pięknego, no co ja mam tutaj dużo mówić na ten temat.
Podsumowując cały ten film i moje rozważania na ten temat, jestem jeszcze raz przeogromnie wdzięczna. Dziękuję Wam, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie. Dziękuję moim rodzicom, że mnie we wszystkim wspierają. Dziękuję moim dziadkom, dziękuję moim znajomym, chociaż ich ilość się ostatnio bardzo mocno skurczyła, można powiedzieć. Właśnie to był taki rok, może nie tyle przełomowy, co właśnie dużo tak naprawdę kontaktów potraciłam, z niektórych sama zrezygnowałam. No i ogólnie nie została mi duża grupka znajomych, ale zdecydowanie taka wystarczająca uważam i niczego szczerze mi naprawdę nie brakuje, także jestem w obecnym miejscu, w którym jestem bardzo szczęśliwa. Chciałabym się jeszcze bardziej rozwijać. Mam nadzieję, że te studia, które tak naprawdę dopiero pod koniec roku zaczęłam, że wiecie, to będą owocne, owocne chwile w moim życiu i że realnie wpłyną na dalszy bieg wydarzeń tego mojego życia. Także jeszcze raz podsumowując, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, dziękuję Ci, że byłeś, dziękuję za wszystkie wydarzenia. E, dziękuję Wam bardzo również, że wysłuchaliście tego filmu. Mam nadzieję, że kogoś z Was zainspirowałam może do podjęcia czegoś nowego. Szczerze, brakuje mi jeszcze jednej rzeczy, której mi brakuje, to jakaś taka nowa zajawka w tym roku. Może w przyszłym z tym ruszę, jakaś nowa pasja, nowe, wiecie, coś, jakiś taki rozwój osobisty. Jeszcze troszeczkę za mało tego było w tym roku, ale to przez, przez tą maturę i myślę, że wszystko i tak dosyć sporo się w tym roku działo. Także dziękuję ślicznie za oglądanie, bardzo, bardzo Was kocham. Buziaki, pa pa! I Wam życzę również wszystkiego dobrego w nadchodzącym roku. Buzi, żeby był jeszcze lepszy niż dwudziesty trzeci.